Gdy oni się dowiadują o tych wszystkich ohydnych rzeczach, często próbują na sobie wzajemnie. Rośnie liczba przestępstw na tle seksualnym wśród dzieci i młodzieży. Następnie pojawia się też e, zwiększona statystyka dotycząca ciąż wśród nastolatek, wśród nieletnich. Aby leczyć potem tą zwiększoną liczbę ataków seksualnych wśród dzieci, znów mówi się dzieciom o seksie. Czyli de facto leczy się raka kolejnym rakiem. Państwo, które raz wejdzie w agresywną edukację seksualną według W H O, a to chce nam zaserwować rząd aktualnie, już nigdy z tego nie wyjdzie, bo dzieci rozseksualizowane po prostu na sobie to próbują. To są olbrzymie kryzysy. Środowiska, które w tej chwili wchodzą z agresywną edukacją seksualną do szkół i z ideologią gender, idą po nasze dzieci.